Liczymy na dużo emocji w tym spotkaniu, bez względu na to, jaki padnie wynik. Dzisiaj to tylko my osłabieni brakiem Tomasza Grochowskiego, ale też Canarinhos osłabieni. Nie ma Mateusza Gromysza, nie ma Topczewskiego, nie ma Rawskiego, więc też dzisiaj obie drużyny są troszeczkę osłabione. Czy to będzie miało wpływ na to spotkanie? Zobaczymy już za chwilę. Tomek, jak ty oceniasz? Myślisz, że te osłabienia mogą mieć wpływ, czy jednak klasa i jakość tych drużyn jednak mają tak szeroką kadrę, że to nie będzie miało wpływu na przebieg dzisiejszego spotkania?
Znaczy tak, na temat Canarinhos no trochę nie będę się wypowiadał, tak, no znam chłopaków tam, no Gromysz czy Topczewski, no jednak są jakimś tam dodatkowym punktem dla Canarinhos, tak, więc ich brak może spowodować trochę jakieś osłabienie, tak. No w naszym zespole, no oprócz mnie to jeszcze nie ma Dominika Żołądka, tak, nie ma też dwóch bramkarzy, Olszewskiego Michała oraz Patryka Grzędy, no jest dobrze, że jest Kasper Jarząbek, tak, pozdrawiamy Kaspra, tak, no wyróżniającym się zawodnikiem jest, tak, no zobaczymy, tak, no wiadomo, każdy mecz jest inny, no wiadomo, szybko stracona bramka albo zdobyta też mocno ustawi ten mecz, tak, no i zobaczymy, tak, no mamy 50 minut, tak, no i co będzie, dowiemy się po meczu, tak.
Dokładnie tak. Wspomniałeś tutaj o Dawidzie Mroziku. Właśnie o Dawida chcę cię zapytać. Dawid w tej edycji Mrozowskiej Ligi Szóstek jest wyróżniającą się postacią. Jest jednym z liderów Mrozowskiej Ligi Szóstek, jednym z najlepszych zawodników. Ogromny progres tego zawodnika. Co powiesz o tym zawodniku? Jakie ty masz o nim zdanie? Jak ty go oceniasz?
Ja bym powiedział nawet, że najlepszy zawodnik w tej edycji, tak, Dawid jest, no dużo nam pomaga, tak, w obronie, no tak samo dużo strzela bramek w przodzie, więc w tym sezonie, no tak trochę nieskromnie powiem, jak nie zdobędzie najlepszego zawodnika, to trochę będzie <laughs> dziwną kwestią, no ale zobaczymy, tak, jeszcze zostały 3 kolejki, poczekamy, no ale uważam, że Dawid jest na dobrej drodze, tak, żeby zdobyć w tym roku najlepszego zawodnika.
Też tak uważam, ale Dawid ma silnych konkurentów. Jest Kamil Wróbel, jest też Piotr Kowalczyk z drużyny Canarinhos, który doskonale prezentuje się w meczach Mrozowskiej Ligi Szóstek. Więc zobaczymy, jak to się potoczy. Dawid na pewno jest wyróżniającą się postacią. Czy dzisiaj poprowadzi zespół To Tylko My do zwycięstwa? Zobaczymy już za chwilę. Już za chwilę początek meczu dziewiątej kolejki Mrozowskiej Ligi Szóstek. Canarinhos zagra z To Tylko My. Mecz o 6 punktów Mrozowskiej Ligi Szóstek. Mecz, który odpowie na dużą liczbę pytań. Zapraszamy i przenosimy się już do naszych komentatorów.
Ty się za bardzo kręcisz, nie powinieneś tak się za bardzo kręcić, stresujesz się.
Ale jak mój scenariusz wygląda tak.
Nie, ale nie mówiłem o Dawidzie, tylko mówiłem o Dominiku.
Wiem. Mam nadzieję, że nikt nie szczai.